Witaj, tutaj Aga. Zapraszam Ciebie na medytację wdzięczności. Zamknij oczy i przez moment skup się na, na tym, co czujesz w tym momencie. Zaobserwuj swój oddech, wdech i wydech. Kiedy poczujesz, że jesteś już głębiej w sobie, to poproszę Ciebie, abyś w myślach wyliczyła pięć rzeczy, za które jesteś wdzięczna w swoim życiu. Pięć rzeczy, których nigdy nie chciałabyś oddać, zamienić, bo je kochasz. Niech jedną z tych rzeczy będzie coś związane z tobą, z twoją osobą. Za co jesteś wdzięczna? Co najbardziej lubisz i kochasz w swoim życiu i w sobie? Poczuj energię, która stwarza się, kiedy myślisz o tych rzeczach, za które jesteś wdzięczna. Jest to energia czakry serca, energia miłości. Poczuj tą energię wokół ciebie i jeszcze raz podziękuj za to wszystko, co już teraz masz. Poczuj obfitość i bogactwo, bo masz tyle rzeczy, za które jesteś wdzięczna. Uśmiechnij się do siebie. Poczuj energię miłości.
I weź głęboki wdech i wydech. Namaste.